Michael J. Fox, ikona kina lat osiemdziesiątych, to postać, którą z pewnością znają Polacy. Ten utalentowany aktor wywarł ogromny wpływ na Hollywood, a jego kariera rozkwitła w drugiej połowie ubiegłego wieku. Niestety, na początku X X wieku przyszło mu się zmierzyć z brutalną rzeczywistością, diagnozą choroby Parkinsona, która na zawsze zmieniła jego życie. Urodził się w Kanadzie, a swoją karierę aktorską rozpoczął w młodym wieku. Kiedy przeprowadził się do Los Angeles, świat rozrywkowy szybko dostrzegł jego talent. Przełomowym momentem w jego karierze okazała się rola Alexa P. Keatona w popularnym serialu Rodzinne więzy, który przyniósł mu sławę, mając zaledwie dwadzieścia jeden lat. Serial szybko zdobył serca widzów i otworzył przed nim drzwi do kina. Już wkrótce po sukcesie Rodzinnych więzów Fox otrzymał propozycję zagrania Marty'ego McFly'a w kultowym filmie Powrót do przyszłości z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. W tym samym okresie wystąpił również w młodzieżowym hicie Nastoletni wilkołak, co jeszcze bardziej przyczyniło się do jego rosnącej popularności. Jego kariera nabierała zawrotnego tempa, a on sam stawał się ikoną popkultury. Mimo że dzisiaj jest uznawany za jedną z największych gwiazd tamtej epoki, Fox przyznaje, że początki jego kariery nie były tak proste, jak można by sądzić. W rozmowie z Entertainment Weekly, z okazji czterdziestej rocznicy Powrotu do przyszłości oraz premiery swojej autobiografii Future Boy, opowiedział o trudnych doświadczeniach w Hollywood. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że początkowo nie widział w sobie aktora, a jego droga do sukcesu była pełna wyzwań. Przykład wspomnianego Powrotu do przyszłości pokazuje, jak los potrafi się zmieniać. Zanim otrzymał rolę Marty'ego, Fox miał jednak być obsadzony w innej produkcji, ale twórcy uznali, że potrzebny jest ktoś bardziej swobodny i zabawny, stąd zmiana obsady. Sam aktor przyznał, że nie spodziewał się tego zwrotu akcji, a jego pierwsze doświadczenia w branży były pełne wątpliwości i niepewności. Michael J. Fox w swojej autobiografii wspomina również o nieprzyjemnych sytuacjach na planie, które pokazywały, jak bardzo młodzi aktorzy byli niedoceniani. Wspomina, jak pewnego dnia, na planie filmu, rekwizytor poprosił go o zrobienie kilku zdjęć z tabliczką czekolady, aby następnie można było to wykorzystać w promowaniu produktu. Fox opisuje to jako moment, w którym poczuł się traktowany lekceważąco, jednak z perspektywy czasu zrozumiał, jak ważne były to doświadczenia, które nauczyły go pokory i determinacji. Dziś, mimo wyzwań, jakie stawia przed nim choroba, Michael J. Fox pozostaje symbolem walki i siły charakteru. Jego historia to dowód na to, jak niespodziewane zwroty losu mogą prowadzić do wielkich osiągnięć, a także jak ważne jest, by nie tracić nadziei i odwagi w obliczu trudności. Fox nie tylko zdobył uznanie w branży filmowej, ale także stał się inspiracją dla wielu ludzi, pokazując, że z determinacją można przetrwać nawet najtrudniejsze chwile.